Adam Malish for Poland. Well, this is going to have to be a huge leap to get him up there and to put some pressure on those to follow because he only jumped 122 metres compared with the leaders 128 and a half. So Malish for Poland. Oh, that was smooth. What about the power there and the aggression? Oh, this is unbelievable! Oh, and he stood up! Unbelievable jump there from Malish. That is out of the stadium almost. That is a New ill record. Incre <inaudible> Niemożliwe. Wyczuwam tutaj lewactwo. Muszę iść uratować mojego syna. Synu, co ty robisz? Synu, nie rób tego, możemy ci jeszcze pomóc, jeszcze będziesz normalny. Synu, proszę, przestań. Tato, ja jestem normalny, ja jestem dumny z bycia lewakiem i nie masz prawa mi rozkazywać.

Duño. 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 Polska duño. Polska duño. Ojcze, co się stało? Użyłem epickiego zaklęcia, żeby zatrzymać czas i cię uratować od lewactwa, a teraz się zamknij i obejrzyj to. Ojcze, dziękuję Ci za to, teraz czuję się lepszym człowiekiem. Nie ma za co, synu.